Totalny dramat niemieckich emerytów i tylko w Polsce widzą nadzieję. Niemcy i Francja chcą de facto zniszczyć jedność Unii Europejskiej. Jaki dokument przedłożyli i jak to może wpłynąć negatywnie na Polskę? Wojna sztucznych inteligencji. Jak ChatGPT może nam pomóc, a również zagrozić? A na koniec afera z Biedronką, która zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa na kanale Bądź na Bieżąco. Dzięki serdecznie, zwłaszcza tym, którzy przychodzą tu punktualnie o szóstej trzydzieści, osiemnastej. Piszcie Team osiemnaście lub Team szósta trzydzieści, jeżeli wbijacie tutaj punktualnie w tej pierwszej godzinie od publikacji naszych materiałów. Jest to dla nas niezwykle istotne, bo algorytmy tak działają, że w tej pierwszej godzinie od publikacji jak wchodzicie, no to wtedy film jest pompowany dalej dla innych widzów częściej, więc dzięki temu, że wbijacie tutaj, klikacie w powiadomienia, jak tylko je dostajecie na telefonie na przykład, no to e, nasze filmy po prostu mają wyższe zasięgi. Dziękuję Wam serdecznie za to, że z nami jesteście. Lećmy z pierwszym tematem.
W Niemczech rośnie liczba pracujących emerytów. Obecnie pracuje ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy seniorów więcej niż na koniec ubiegłego roku. Politycy lewicy wskazują, że dla wielu nie jest to dobrowolna decyzja, ale konieczność, by przetrwać kolejny miesiąc. Pracę podejmuje coraz więcej emerytów. Obecnie jest ponad milion pracowników, którzy ukończyli sześćdziesiąt siedem lat, a więc przekroczyli wiek emerytalny. Zatrudnionych jest już około pięćdziesiąt sześć tysięcy seniorów więcej niż na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wynika z informacji udzielonych przez Ministerstwo Pracy R F N na zapytanie parlamentarnej frakcji Lewicy. Spośród ponad miliona pracujących emerytów dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy podlega oskładkowaniu na ubezpieczenie społeczne, a osiemset siedemdziesiąt dwa tysiące pracuje wyłącznie w niepełnym wymiarze godzin. Lewica postrzega fakt, że zdecydowana większość jest zatrudniona w niepełnym wymiarze w ramach tak zwanych mini-prac za pięćset dwadzieścia euro jako wyraźną wskazówkę, że coraz więcej emerytów jest zmuszonych dorabiać sobie, aby starczyło na życie. Wzrasta liczba osób po sześćdziesiątym siódmym roku życia, które nadal muszą pracować, co jest smutną sytuacją i wskazuje na wady systemu emerytalnego, skomentował w R N D pan z Lewicy. Niskie emerytury i wysokie ceny zmuszają coraz większą liczbę emerytów do kontynuowania pracy. Dla wielu osób nie jest to decyzja dobrowolna, ale konieczna, aby przetrwać kolejny miesiąc, podkreślił polityk Lewicy. Weronika Grimm, doradzająca niemieckiemu rządowi ekonomistka, uważa, że w obliczu stagnacji gospodarczej tamtejsi mieszkańcy muszą przygotowywać się na realne straty. Jak podaje Deutsche Welle, w opinii ekspertów konieczne będzie podniesienie wieku emerytalnego. Zdaniem Grimm W fazie niskiego lub negatywnego wzrostu gospodarczego ludzie muszą przygotować się na trudności. Jej zdaniem należy automatycznie podwyższać wiek emerytalny w sytuacji wzrostu oczekiwanej średniej długości życia Niemiec. Jak przypomina Deutsche Welle, według aktualnie obowiązujących rozwiązań wiek emerytalny w Niemczech jest stopniowo podwyższany, aby w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku osiągnąć granicę sześćdziesięciu siedmiu lat. Jednak zdaniem ekonomistki nie można na tym pozostać.
Nie, nie stać nas na to, a może jednak. A to za dziewięćdziesiąt dziewięć centów? Dlaczego nie weźmiesz tego za dziewięćdziesiąt dziewięć centów?
No i teraz zapytacie się pewnie, jaki to w ogóle ma związek z Polską? Dlaczego piszemy o tym, że Niemcy apelują teraz do pomoc do Polaków? No bo nasze domy spokojnej starości prywatne, które są właśnie spreparowane wyłącznie pod em, emerytów z zachodu, pękają już w szwach i rząd już teraz zaczyna się o to martwić. Znaczy eksperci zaczynają się o to martwić, bo rząd, według przynajmniej serwisu money kropka p l, tutaj macie ten artykuł, mam nadzieję, że wszystko widać, jak jest na poziomie mojej twarzy, to pewnie widać, ale jak się zakryje, to będzie widać jeszcze lepiej. E, informuje właśnie o tym, że rząd otwiera kolejną furtkę. Polsce grozi napływ emerytalnych turystów. Jeśli emerytury stażowe wejdą w życie, muszą być skonstruowane tak, by zniechęcały cudzoziemców do masowej turystyki emerytalnej do Polski, ostrzega ekspert. Jednocześnie podkreśla, że nasz system wymaga natychmiastowego uszczelnienia, jak zrobiły to kraje zachodniej Europy. Czyli mamy problem zarówno i ze wschodu, przez te minimalne emerytury stażowe, które mogą być wykorzystywane, jak i jeśli chodzi o Niemców, którzy coraz chętniej wybierają właśnie Polskę jako to swoje ostateczne miejsce, w którym chcą spędzić wymarzoną emeryturę. Czy to źle, że będziemy mieli tutaj napływ emerytów Niemców? Raczej nie, no bo to tylko będzie budowało naszą gospodarkę, bo pomyślcie sobie o tym w ten sposób, że są to emeryci, czyli osoby, które nie muszą już pracować, a mają zapewnione środki. I te środki są z niemieckiego rządu. Rząd im wypłaca hajs, który oczywiście tam wcześniej wpłacali, no wiadomo, jak działa system emerytalny, ale rząd im wypłaca hajs, czyli to nie polski rząd, tylko ich rząd, po to, żeby oni go wydawali w Polsce. Więc my importujemy niemieckie eurasy i wprowadzamy je do polskiej gospodarki. To jest jak najbardziej na plus. Z drugiej strony mamy problem z tymi emeryturami stażowymi, więc jeśli Polska z jednej strony może robić fajny rynek dla niemieckich emerytów i faktycznie Niemcy mają, niemieccy emeryci mają coraz większe problemy z utrzymaniem się w Niemczech. W Polsce utrzymają się z palcem w... gdzieś sobie go włożą. No ale w każdym razie w to powinniśmy chyba bardziej zainwestować, żeby mieć tych niemieckich emerytów, którzy są w stanie płacić u nas podatki, wydawać na polskie fajne domy spokojnej starości, które też później płacą podatki, żeby mogli wychodzić sobie na miasto i pompować naszą polską turystykę. No bo czemu nie? To nie są ludzie zagrażający naszej gospodarce. To są osoby, które chcą po prostu spokojnie żyć i płacić pieniądze. Nie chcą mieć problemów. To nie są jacyś agresywni ludzie, czy osoby, które będą unikały specjalnie podatków, czy coś. No nie, no chcą po prostu żyć lepiej niż są w stanie wyżyć w Niemczech. No ale tutaj proszę bardzo, jak tutaj mamy dobrze, to otwieramy sobie kolejną nitkę jakichś problemów, tym bardziej, że Polska należy do krajów emeryckich. Starzejemy się rekordowo szybko, jak pisze serwis Business Insider. W ostatniej tylko dekadzie w Chinach przybyło sześćdziesiąt osiem milionów osób w wieku sześćdziesiąt pięć plus, w Indiach trzydzieści jeden, a w U S A piętnaście milionów. Armia emerytów lub tych, którzy emeryturę będą mieli wkrótce, urosła na całym świecie aż o dwieście czternaście milionów i jest ich już ponad ćwierć miliarda. W Polsce byłoby przy tym najgorzej. W Europie, nie licząc małych państewek, poza Europą jest jeszcze tylko pięć dużych krajów, gdzie społeczeństwo starzeje się szybciej. Prędzej czy później system emerytalny będzie musiał zostać albo zmieniony, albo emerytury staną się głodowe. No i to jest właśnie ten największy absurd polskiej demokracji, która teraz kłóci się o to, czy emerytury należałoby, znaczy czy należy podnieść wiek emerytalny. Jeśli ten system ma działać w ten sam sposób i nie chcemy żadnej rewolucji, co jest absurdem, bo ten system nie został wykreowany dla emerytów, którzy będą kilkanaście czy kilkadziesiąt lat pobierać emerytury, tylko dla takich emerytów, którzy będą je pobierać przez lat kilka, a teraz po prostu dłużej żyjemy, więc to już jest nie na miejscu. Inna sprawa, że ten, ten cały ZUS zżera więcej pieniędzy na urzędników i te swoje całe wielkie imperia, które mają pobudowane, niż jest w stanie wydawać. No i tak naprawdę to można by było już zredukować, chociażby nawet i sztuczną inteligencją, wypieprzając z roboty większość urzędników, którzy tam po prostu nie są potrzebni. Oni znajdą sobie pracę spokojnie gdzieś indziej. Ale te systemy nie są automatyzowane. Tam nie potrzeba kilkaset tysięcy urzędników w naszych urzędach, żeby to wszystko ogarnąć. Banki, które są instytucjami podwyższonego zaufania i operują naszymi pieniędzmi, wpłacamy im hajs, mają dużo lepsze, lepiej zautomatyzowane systemy i bardziej efektywnych ludzi niż właśnie w naszych urzędach. Dlatego, że kasę podatnika traktuje się o tak, te pieniądze są znikąd, tak, nikt nie będzie po tym płakał, a banki muszą po prostu e, zarabiać. No i w ten sposób mamy nieefektywny ZUS, nieefektywny system emerytalny, który jest nieefektywny na całym zachodnim świecie, bo po prostu poszliśmy w absurdalnym kierunku. Jeżeli nie zreformujemy tego teraz, to faktycznie w przyszłości może nas czekać to, że emerytury będą głodowe. Za nie nic nie będziecie mogli sobie, sobie w stanie kupić. Więc czy ten system ma jeszcze w ogóle rację bytu? Piszcie w komentarzach. Tymczasem lećmy dalej.
Niemcy i Francja złożyły we wtorek na posiedzeniu Rady Unii Europejskiej w Brukseli wspólny dokument, w którym uzależniono dalsze rozszerzenie Unii Europejskiej od zmiany unijnych traktatów. W dokumencie, który widziała P A P, chcą rozszerzenia zasady uzależnienia wypłaty środków z budżetu Unii Europejskiej do przestrzegania praworządności i zastąpienia jednomyślności w Radzie większością kwalifikowaną. W dokumencie, który widziała P A P, Paryż i Berlin wskazują, że Unia Europejska musi radykalnie zmienić swój sposób podejmowania decyzji, zanim będzie mogła przyjąć więcej krajów. Niemcy i Francja uważają, że Unia Europejska powinna zacząć podejmować wszystkie decyzje z większością kwalifikowaną, zamiast rezerwować niektóre obszary dla jednomyślności. Oba kraje wskazują, że powinno się to stać przed kolejnym rozszerzeniem Unii Europejskiej. Chcą też obniżenia progów niezbędnych obecnie w głosowaniu dla osiągnięcia większości kwalifikowanej. W Unii Europejskiej wymagana jest jednomyślność między innymi w sprawie polityki zagranicznej, podatków czy finansów Unii Europejskiej. Odejście od tego na rzecz większości kwalifikowanej wymagałoby zmiany unijnych traktatów. Zdaniem Francji i Niemiec, aby stawić czoła wyzwaniom związanym z reformą polityk Unii Europejskiej i dystrybucją środków w kontekście rozszerzenia oraz wyposażyć Unię Europejską w środki finansowe umożliwiające szybkie reagowanie na pojawiające się kryzysy, zaleca się zwiększenie wielkości budżetu Unii Europejskiej. Obejmuje to utworzenie nowych zasobów własnych, przejście do większości kwalifikowanej w zakresie wydatków oraz umożliwienie wspólnej emisji długu Unii Europejskiej w przyszłości. Francja i Niemcy chcą też zmian dotyczących praworządności. Proponują rozszerzenie warunkowości w budżecie Unii Europejskiej oraz udoskonalenie procedury przewidzianej w artykule siódmym traktatu. W tym przypadku chcą zastąpić jednomyślność wymaganą w procedurze artykułu siódmego traktatu większością czterech piątych w Radzie i wprowadzić automatyczne sankcje dla krajów Unii Europejskiej w przypadku którego zostanie stwierdzone łamanie praworządności. Pięć lat od propozycji wszczęcia procedury. Francja i Niemcy postulują też w dokumencie wzmocnienie roli Parlamentu Europejskiego w procesie decyzyjnym w Brukseli.
Jeśli uda się przeforsować coś takiego, to Polska realnie straci jakąkolwiek rację bytu w Europie. Nie będziemy mieli prawa głosu, a nasza suwerenność zostanie totalnie złamana. Jasne, ja rozumiem też tłumaczenia, które tutaj pewnie będą padały, że nie możemy pozwalać sobie na to, że, jedno kraj, że jeden kraj ma jakieś weto. Tylko że no do takiej Unii wchodziliśmy, która miała właśnie dawać nam możliwość takiego weta.
Wchodzenie w normalne dyskusje, negocjacje przy stole z negocjacyjnym z innymi dorosłymi. Każdy kraj w Unii Europejskiej powinien być traktowany porówni, nie? No i w coś takiego wchodziliśmy. Okazało się to nieefektywne. No pewnie, że tak. Okazuje się, że to, o czym mówiono już dawno, e, chociażby słowa Janusza Korwin-Mikkego, który co, jak był jeszcze europosłem, mówił co chwilę o tym, że Unia Europejska powinna zostać zniszczona i tak kończył każdą swoją wypowiedź, co było śmieszne, ale tak naprawdę miał w tym jakiś przekaz, który tłumaczył w innych wywiadach. No to faktycznie jest to nieefektywny twór, który często podejmuje de- decyzje, które są sprzeczne z interesem któregoś kraju czy coś, nie? Ale z drugiej strony, no, wchodziliśmy do takiego układu, który miał być po prostu układem gospodarczym, żeby zwiększyć atrakcyjność państw europejskich na tle rynku międzynarodowego. No i jeśli byśmy zajmowali się tylko tym, Unia Europejska zajmowałaby się tylko tym, to nie byłoby problemu. Ale wchodzenie w tematy ideologiczne, imigrantów, religijne, jakieś inne rzeczy, które no, niekoniecznie są związane z gospodarką, no bo to, że jeden kraj ma, nie wiem, legalną eutanazję, aborcję, marihuanę, heroinę i cokolwiek innego, a drugi kraj miałby, nie wiem, prawo szariatu czy katolickiego szar- szariatu, jest kompletnie odmienny kulturowo od tego drugiego, to nie znaczy, że te kraje nie mogą handlować, nie? I gdyby Unia Europejska była czysto gospodarczym tworem, no to nie byłoby wtedy takich problemów. Te problemy się tworzą właśnie na bazie tego, że Unia Europejska wchodzi coraz bardziej w interesy poszczególnych krajów i albo zostanie zreformowana w taki sposób, jak na tej koncepcji, na jakiej miała być wcześniej, czyli po prostu tworem gospodarczym, albo staniemy się Stanami Zjednoczonymi Europy, o co też wnioskował przecież ten, jak on miał ten jeden z głównych mm, europejskich przywódców, który cały czas, Scholz chyba, tak? Nie, nie Scholz, sorry, co ja gadam, ale jeden z takich europejskich e, liderów cały czas przecież optował za tym, żeby wprowadzić Stany Zjednoczone Europy, żebyśmy nie mieli takiej wielkiej suwerenności, żeby kraje Unii Europejskiej były stanami na zasadzie Stanów Zjednoczonych Ameryki. Na razie nie wyszło, ale on też tam dał sobie ileś lat na to, żeby coś takiego wprowadzić, no ale powinniśmy pójść albo w te, albo we w te, bo takie coraz większe kompetencje Unii Europejskiej przy jednoczesnym dawaniu bardzo dużej suwerenności, chociażby w tym wecie dla krajów, tworzą Unię Europejską nieefektywną. Więc albo w jedną, albo w drugą. Piszcie, co wy byście woleli, a my lećmy dalej.
Zobaczcie, że w tym przypadku doskonale wiemy, jak robot się zachowa. Stworzyliśmy strategię jego działania w najdrobniejszych szczegółach.
Sztuczna inteligencja już teraz może wejść do naszej sieci domowej, przeanalizować ją w całości, znaleźć wszystkie luki w zabezpieczeniach i je załatać, jednocześnie oferując dalszą pomoc w budowaniu bezpiecznego środowiska. Lub wykorzystać te luki, by wykraść nasze dane lub całkowicie je wymazać. To samo robią hakerzy i cyberprzestępcy na całym świecie, a to dopiero początek. O tym, że AutoGPT to krok do powstania ogólnej sztucznej inteligencji, która stanie się wirtualnym umysłem i dlaczego boimy się scenariuszy rodem z Terminatora, Bartłomiej Sieja rozmawiał z Jolantą Malak, specjalistką do spraw cyberbezpieczeństwa.
Dlatego ruchy są takie. Dlatego takie. To samo robimy dla każdego. I co teraz?
O ile sam chat G P T jest często bardzo zbyt bagatelizowany, chociażby przez informatyków, którzy są przyzwyczajeni do tego, że sami pisali wszystko od podstaw, no ale też zaczynają się gdzieś wgryzać w ten temat z początkową taką nieufnością, ale jednak teraz to jest coraz bardziej wykorzystywane. Jest to fajne narzędzie do analizy danych, do e, kopiowania jakiegoś stylu tekstu, do, do, wiel-, do wielu różnych takich researchowych rzeczy. Jest to spoko narzędzie do pomocy. Jak na razie to nie jest coś takiego, co może za was zrobić sto procent roboty, ale jest naprawdę bardzo, e, pomocne w wielu zakresach. Tak jeszcze ten system AutoGPT nie jest na tyle zaawansowany, jak same te proste zadania, które można dawać czatowi. Aczkolwiek to nie znaczy, że to nie zostanie zrewolucjonizowane, no bo już niedługo Microsoft planuje wprowadzenie, em, Bi-, Binga, czyli właśnie tego czatu G P T, no bo oni mają tam wię-, większość udziałów, e, do systemu Windows, czyli Windows będzie opierał się o najlepiej przygotowaną do tej pory sztuczną inteligencję od G P T, od OpenAI. No i wtedy wiecie, macie jakiś problem na komputerze, no to tylko mówicie swojej sztucznej inteligencji, która jest tam zamontowana, że zlokalizuj ten problem, dlaczego mi, nie wiem, komputer wolno działa, czy jakieś reklamy się wyświetlają, czy coś, no i usuń to i doprowadź mój komputer do porządku. Skasuj niepotrzebne aplikacje, z których w ogóle nie korzystam, czy coś. Nie musicie grzebać w tym kompie, nie musicie oddawać go do serwisu co chwilę po to, żeby, e, żeby, żeby mm, jakiś spec od tego, który wejdzie wam w ustawienia komputera, cokolwiek wam zrobi, tylko ten komputer sam będzie myślał, przeanalizuje sam siebie i sam się skonfiguruje do odpowiednich ustawień. Jest to spoko, bo też ciężko, żebyśmy zajmowali się czymś, w czym może zastąpić nas, e, maszyna. Jest to spoko. Zagrożenia oczywiście również są, czy większe niż, e, potencjalne zyski? No ciężko powiedzieć, dajcie znać, co wy w ogóle o tym myślicie, a my lećmy dalej.
Tych samych produktów jest u nas. A do tego każdy znajdzie tu nasze wyjątkowe marki, których jakość jest znacznie wyższa niż cena, którą za nie płacisz. Zapewnianie niskich cen to dla Biedronki od zawsze
Po popularnych produktach proteinowych firmy GoActive zostały puste półki. Sieć sklepów Biedronka oficjalnie nie odniosła się do przyczyny wycofania produktów. Zainteresowało to osoby działające w sieci, które nagłośniły sprawę. Jednemu z youtuberów udało się uzyskać odpowiedź giganta. dwunastego września bieżącego roku z sieci sklepów Biedronka zniknęły puddingi i kaszki proteinowe firmy GoActive. Sprawą zainteresowali się działacze internetowi, dzięki którym informacja szybko się rozprzestrzeniała. Mimo dezorientacji konsumentów, gigant nie wystosował oficjalnego stanowiska w sprawie partii produktów, która zniknęła ze sklepowych półek. Prowadzący w serwisie YouTube kanał pod nazwą Fit Recenzje złożył prywatne zapytanie dotyczące wycofanych produktów. W odpowiedzi na zgłoszenie czternastego września otrzymał wiadomość. W imieniu firmy Jeronimo Martins Polska S A pragniemy podziękować za kontakt z biurem obsługi klienta sieci sklepów Biedronka. W odpowiedzi na zgłoszenie informujemy, iż wycofanie wskazanych produktów ze sprzedaży miało charakter prewencyjny. Produktu nie powinno się spożywać w przypadku, gdy cechy sensoryczne, to jest zapach i lub smak, są nieprawidłowe. Są to oznaki zepsucia. Jak wynika z odpowiedzi, wycofany produkt może powodować problemy zdrowotne, co najpewniej dotyczy konkretnej partii, ponieważ nowe puddingi i kaszki są już dostępne w sprzedaży. Na stronach Biedronki w dalszym ciągu nie podano w tej sprawie oficjalnego komunikatu.
wyjątkowe marki, których jakość jest znacznie wyższa niż cena, którą za nie płacisz. Zapewnianie niskich cen to dla Biedronki od zawsze najważniejszy cel. Dlatego znowu je sprawdziliśmy. Tym
No i co, finalnie podziękowali, sprawy nie ma, nie było, zamiecione pod dywan, e, nad czym się tutaj rozwodzić. Generalnie problem z tym całym żarciem, które może być zepsute i trafia do naszych gospodarstw domowych, jest taki, że nie jesteśmy o tym na bieżąco informowani. Z jednej strony, co można by było z tym zrobić? No wprowadzić jakieś konkretne regulacje urzędnika do każdej fabryki, który będzie analizował skład każdego produktu, który stamtąd wychodzi. No jest to nierealne i zagrażałoby jakiejkolwiek konkurencji, bo pozwolić by sobie mogły na to wielkie jakieś molochy, wielkie firmy, ale te ci mniejsi producenci już nie, więc wygryzłoby ich to całkowicie z rynku. Z drugiej strony można na przykład wprowadzić coś takiego, co, o, o czym Łukasz mówił na kanale Na Krawędzi, e, czyli alerty R C B, kiedy tylko coś takiego e, ma miejsce, nie? Że codziennie dostajemy na przykład jakiś tam alert R C B, możemy się na to zgodzić lub nie zgodzić na przykład na ten alert, jeżeli ktoś, ktoś, ktoś by uznał, że za często wtedy te alerty będą do nas przychodziły, że codziennie o szóstej rano na przykład, zanim zrobimy zakupy, dostajemy informację o tym, które produkty mogą być, które pro, pro, produkty w wykazie okazały się takie nie, niezdatne do spożycia czy coś, nie? I to by było chyba uczciwe wobec obywateli. Mamy narzędzia do tego, można z tego korzystać. To nie, no to trzeba wchodzić na stronę G I F-u czy G I S-u. Kto z was ostatnio był na takiej stronie i sprawdzał, czy akurat produkty, które wy macie w domu, są zepsute? No pewnie mało który z was. A alert R C B byście na pewno przeczytali.